Byku, to tutaj?
Co? Cii, jesteśmy chyba pod domem Murańskich. Byki, musimy być bardzo cicho, dlatego mam naboje dziewięć milimetrów, specjalnie ciche. Także byki, zobaczymy, czy naprawdę Murańscy mieszkają w lesie.
Ty.
Co?
Starczy naboi?
Starczy, naładuję jeszcze więcej, ile sprężyna wytrzyma, byku. Zobaczymy, kurwa, ale czekaj, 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 czekaj. Ktoś tam jest, kurwa. Ktoś nas wyprzedził.
W chacie są. Pies napierdala, kurwa, jak ogień.
Siema, kurwa byki. Znajdujemy się w lesie nieopodal rezydencji Najmanów, to znaczy, przepraszam, Murańskich. Oczywiście musimy być bardzo cicho, żeby nikt nie zobaczył, że tu jesteśmy, byki. Jak wiecie, byki, Najman i Murański nie darzą się sympatią, jak widzieliśmy z ostatnich wyczynów na YouTubie, tak? Ale słuchajcie, jesteśmy właśnie nieopodal posesji Murańskich i słyszeliśmy głuche strzały w oddal. Czy był to Najman uderzający ślepakami w konary drzew? Myślimy, że tak, byki. Idziemy dalej eksplorować. Słuchajcie, byki, dzień drugi zasadzki na Murańskich. Jak na razie nie widać nic, bo jesteśmy w lesie. Słuchajcie, byki, nie było ich w domu, nie udało się nam ich po prostu napaść, dorwać, czy tam porozmawiać z nimi, zwał jak zwał. Dlatego będziemy próbować, byki. Jeżeli macie jakieś tropy, skontaktujcie się ze mną na Instagramie. Także, byki, jak na dzisiaj chyba zakończymy tą akcję. Wiewiór musiał i tak wracać do Sopotu, miał tam paru typów do ogarnięcia. Jacyś fani Najmana srali się na jego dzielni, także musiał jechać to ogarnąć, kurwa. Będę zajmował się bardziej galą Fame M M A, bo po prostu nie bawi mnie już ta, ta gala Najmana, bo nic tam się nie dzieje tak naprawdę. Także będę zajmował się galą Fame M M A, bo tam dzieją się rzeczy niestworzone, byki. I ja te rzeczy wyjaśnię. Przede wszystkim bif Murańskich z tańculą, bif Murańskiego z Niewolem i tym podobne bify. Są one ciekawsze i bardziej interesujące od zwykłych bifów, po prostu niczym nie różniących się od bifów spod żabki na Vip M M A, byki. Także kto wie, ten wie, byk bykowi bykiem byki, zawsze pod sprzętem byki. Elo, byki.